Witam oczywiście wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście kanał Porady Ogrodowe Flowers. Życzę wszystkim bardzo serdecznie, drogi widzów, wśród Państwa, jeszcze mniej więcej wszystkich witam. Także, tak jak już zawsze mówię, jeśli się jeszcze tego nie robisz, to oczywiście zostaw subskrypcję, łapkę w górę, również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka na dzisiaj do usłyszenia, tego film po prostu dalej poszedł świat, żeby każdy mógł po prostu zobaczyć, czy na Facebooku, czy na innych różnych platformach społecznościowych. Także tam oczywiście zapraszam też po inne filmy, które się niedługo się pojawią jeszcze dzisiaj, czy też możliwe, że jeszcze jutro, bo będą oczywiście dogrywane, tak? Także zapraszam. Na pewno dziś będzie oczywiście mowa o pielęgnacji, o tych mniej więcej filodendronach. To są oczywiście filodendrony White Princess i White Knight, White Knight i White Princess. Oczywiście to będzie mowa o tych pielęgnacjach i tak dalej. Więcej historia tych filodendronów, jak ja darowałem i tak dalej. No oczywiście oba filodendrony, mniej więcej White Knight i White Princess, darowałem oczywiście w Biedronce za około 4,99 za jedną sztukę. Oni są dosyć takie w miarę spore, ale mniejsze były dosyć droższe, bo kosztowali, oczywiście miniaturki kosztowali około 10 zł, potem przecenili na chyba na 3 zł. Te większe kosztowały 5 zł, mniejsze 3 zł, ale te naprawdę są wielkie. Może nie aż takie wielkie, ale są większe, bo jak mniej więcej widzicie, doniczka jest, jak to się mówi, w miarę ogólnie duża, tak? Także tak to wygląda. Co ja to mniej więcej chciałem jeszcze w miarę możliwości powiedzieć. No oczywiście, jeśli oczywiście zauważymy jakieś niedoskonałości w roślinach, to oczywiście możemy je oczywiście jak najbardziej przyciąć sekatorem, usunąć jakieś tam zbędne czarne liście, coś takiego. I po prostu możemy też wzmocnić roślinę na przykład wodą z cukrem. Wtedy żadne plamy się nie powinny już więcej pojawiać. Jeżeli chodzi o ziemię, to jak najbardziej ziemia uniwersalna z perlitem lub ziemia kokosowa z ziemią kwiatową lub ziemia z mikroelementami razem z ziemią kokosową, z ziemią kwiatową. A najlepiej też by było jakby po prostu na samo dno był po prostu jakaś, jak to się mówi szybko, drenaż. Oczywiście jestem za tym, żeby tutaj po prostu drenaż od na przykład powiedzmy, że od Keramzyt. Lub jeśli oczywiście nie mamy keramzytu, to możemy na przykład mieć zamiast keramzytu, jeśli nie mamy oczywiście go dostępny, to możemy użyć oczywiście łupin od orzechów włoskich, od orzechów laskowych, od orzechów ziemnych, czy też od niesolonych pistacji, taki drenaż, niesolonych pistacji, nie? Niesolonych pistacji, tylko niesolonych pistacji, bo niesolone pistacje mają takie łupiny i tym możemy zastąpić keramzyt, czy też łupinami od orzechów włoskich, czy też od orzechów laskowych, czy też nawet od orzechów ziemnych, tak? Także taki drenaż jak najbardziej by się przydał, praktycznie rzecz biorąc filodendrowi, tak? A jeżeli oczywiście chodzi o nawóz, to jak najbardziej florowit lub po prostu biohumus do roślin, oczywiście zielonych, lub po prostu nawóz wieloskładnikowy. Oczywiście znajdziecie oczywiście taki wieloskładnikowy nawóz oczywiście na moim kanale, także tam oczywiście zapraszam, bo naprawdę warto zobaczyć, to jest wzmocnić. No oczywiście, jeśli oczywiście znajdziemy jakieś niedoskonałości w liściach, to wystarczy po prostu przetrzeć ściereczką te brudne liście, wtedy będą bardziej czyściejsze. Zwykła miękka ściereczka z wodą i tyle. Lub po prostu ściereczka z nabłyszczaczem, nabłyszczająca ściereczka firmy Biopon i po prostu przetrzeć, lub po prostu nabłyszczać firmy Substral i po prostu popryskać i jest gitara. Lub tak jak już mówiłem, ściereczka nabłyszczająca firmy Biopon i po prostu zetrzeć i mamy już praktycznie rzecz biorąc problem z głowy. Także tyle, jeśli chodzi o te pielęgnacje, jeśli chodzi o filodendrony White Princess, White Knight. Także tyle oczywiście z mojej strony, a oczywiście z wami żegnam. Także zobaczymy do kolejnych materiałów o ogrodzie. Także na razie, oczywiście pozdrawiam.